Możemy korzystać z niego jako typowej końcówki mocy i gra to naprawdę świetnie i ma ponad kilowat mocy w jednym ohmie, więc wystarcza w zupełności do praktycznie każdej aplikacji, jeżeli chodzi o zasilanie subwoofera. I znajdują się te wszystkie trzy wzmacniacze, czyli dwa nasze oraz fabryczny, wszystko w boczku z lewej strony, a pod fabryczną pokrową bagażnika zameldował się wykonany u nas, Wadim wykonał piękny subwoofer pod Morela płaskiego Morel PS12, czyli 12 cali Slim, 700 RMS-u ten głośnik prezentuje się, jak sami widzicie, wyśmienicie, nie zajmuje żadnej przestrzeni i zostało się trochę miejsca na fabryczne elementy, jakim jest zestaw do naprawy koła i jakieś tutaj inne rzeczy, które dodało nam Audi. Zamykając tą opowieść o Audi RS6, dzięki temu powstał wyśmienicie grający samochód na bardzo zaawansowanym systemie, aż finalnie 19 kanałów. To wszystko w topowej odmianie Audi RS6 i topowy system audio od Rebeka oraz jeżeli chodzi o wzmacniacz z procesorem, jest to Helix V18, jak już mówiłem. Także wszystkie świetne realizacje, jak zawsze u nas, Top Auto.